Nie wypowiadałem się więc na temat meritum sprawy, ale ciągle podkreślałem, że sposób jej procedowania jest nie do przyjęcia, bo narusza, mówiąc najogólniej, prawa obywateli. Z tego względu w obronie godności i praw człowieka nie odmówiłem też Rzecznikowi Praw Obywatelskich, gdy mnie poprosił, aby włączyć się do mediacji na rzecz zbliżenia stron, konstruktywnego dialogu i pokonania negatywnych emocji, które go uniemożliwiają albo poważnie źle nań wpływają. Dziś drugie tego typu posiedzenie zwołanego przez Rzecznika Praw Obywatelskich gremium. Co jesteśmy w stanie osiągnąć? Nie wiem. Wychodzę jednak z założenia, że siadać do stołu nigdy nie jest za późno, nawet gdy już decyzja rządu zapadła. Ubolewam nad tym, że decyzja już zapadła, mimo protestów zainteresowanego społeczeństwa, że nie udało się przekonać choćby do odroczenia sprawy pana ministra spraw wewnętrznych administracji i że nie miałem możliwości spotkać się z panią premier, choć zabiegałem o to przez 2 miesiące. Od początku roku całą trudną sprawę polecam Panu Bogu. Przywołuję Ducha Świętego, mając w pamięci postawę i wołanie świętego Jana Pawła II. Dobrze, myślę, pamiętamy, my starsi, ten moment jego pełnego mocy i w wielkim zawierzeniu wołania na placu zwycięstwa: niech stąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi tej ziemi. To była pierwsza pielgrzymka do Polski. Papież przyjechał, widzi ogromne rzesze ludzi dobrej woli, którzy chcą zmiany, a są bezradni, bo nie umią sobie poradzić z systemem komunistycznym. I wtedy papież nie wezwał do tego, by wstępować na barykady, ale gromko zawołał do Boga o Ducha Świętego i owoce były. Do tego stopnia, że nawet, tak powiem obrazowo, że nawet u sąsiada mur padł. Szanowni mili Państwo, możecie być pewni, że tego typu ufną modlitwą będę Wam towarzyszył w czasie tych obrad i wspierał.